Dzisiaj rozmawiamy o ważnym temacie i o temacie, który wielu z Was może spędzać sen z powiek. To jest, jaki system fotograficzny wybrać. I specjalnie tutaj rozłożyłem trochę tych aparatów, które albo testuję, albo osobiście posiadam. I generalnie już naprawdę można powiedzieć, że zęby zjadłem na systemach fotograficznych i na fotografii i też sam stałem wiele razy w życiu przed wyborem systemu fotograficznego i wiem, jak trudny to może być wybór i jak naprawdę, czekajcie, muszę sobie to zrobić tutaj. <laughs> I jak trudno jest wybrać ten właściwy aparat. I nawet kiedy okazuje się, że mamy nieograniczony budżet, to i tak ten wybór nie jest taki prosty, bo się okazuje, że w tej półce cenowej jest całe mnóstwo różnych aparatów, z których możemy wybierać. Więc dzisiaj powiem Wam, jak wybrać system fotograficzny. I to nie jest odcinek, od razu mówię o tym, który system fotograficzny jest najlepszy, tylko taki, który będzie spełniał Wasze potrzeby. Jakie kroki wziąć pod uwagę, jakie czynniki wziąć pod uwagę, żeby dokonać dobrego wyboru. I chciałbym zaznaczyć jedną rzecz na samym początku, że zanim w ogóle przejdziecie do tematu komputera i studiów internetowych i szukania i grzebania po specyfikacjach aparatów, zacznijcie od tego narzędzia. Ja to mam oryginalny fotoformowski <laughs> długopis, oryginalny fotoformowski notatnikiem. I to jest najlepsze narzędzie, od którego zaczynamy wybór systemu fotograficznego. I teraz dlaczego ja tak mówię? Oczywiście możecie sobie to notować, nie wiem, w tablecie, w czymkolwiek tam lubicie notować. Natomiast ja lubię notować sobie na papierze, bo jakoś jaśniej myślę wtedy, jak mam przed sobą papier i długopis, a nie rozpraszający mnie wszechobecną jakąś reklamą i tak dalej internet. No nieważne. W każdym razie, to jest kwestia indywidualnego wyboru. Zaczynamy od spisania sobie na papierze tego, jaki mamy budżet i co chcemy robić. To są dwie podstawowe rzeczy, które chcecie określić, co jest waszym priorytetem, jeżeli chodzi o fotografię, jeżeli chodzi o wideo, czy w ogóle fotografia, czy w ogóle wideo jest waszym priorytetem i też jakim dysponujecie budżetem. No bo na przykład, jeżeli dysponujecie powiedzmy budżetem 5000 polskich złotych, tak, PLN, piszemy sobie tutaj na papierze, mamy 5000 PLN, to wiemy, że nie wiem, aparaty typu Sony A7 Mark III chociażby już odpadają na przykład i Sony A7 Mark IV i tak dalej, i tak dalej. Czy na przykład Panasonic S5, którego bardzo lubię, też w tym przypadku już odpada. Ale na przykład mamy w tym budżecie do czynienia z na przykład już z Canonem R10, z Nikonem Z30, Z50 chyba się nie mieści, nie. Ale XS10 i tak dalej, i tak dalej. Mamy całkiem spory wybór aparatów. Mamy też całą masę Sony aparatów, które się w tym budżecie mieszczą. Druga rzecz to właśnie kwestia określenia, co chcę robić. Czyli na przykład chcę zajmować się fotografią podróżniczą. Fotografia podróżnicza, czyli jesteście powiedzmy na etapie życia, gdzie chcecie odkrywać świat, pojeździć sobie pojeździć sobie po różnych krajach, poodwiedzać różne kultury, ta, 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 ta i szukacie kompana do tych właśnie podróży. Czyli macie określony budżet, macie określone, co chcecie robić. I teraz kolejna rzecz. Czy Wy chcecie fotografować, czy Wy chcecie filmować? Oczywiście są świetne aparaty hybrydowe, natomiast no, te świetne aparaty <laughs> hybrydowe też oczywiście za sobą reprezentują jakąś tam cenę. Chociaż na przykład bardzo ciekawym wyborem w tym przypadku będzie XS10 z Fuji, który jest dobrą hybrydą, powiedzmy mieszczącą się w 5000. Tam troszeczkę będziecie musieli nagiąć ten budżet, jeżeli chodzi o obiektywy, ale powiedzmy samo body się faktycznie mieści. I teraz biorąc pod uwagę te wszystkie czynniki, z kitem chyba też nie mieści. <laughs> Biorąc pod uwagę te wszystkie czynniki, dopiero wtedy możecie przystępować do wyboru systemu fotograficznego. I teraz tak, na rynku macie oczywiście tych systemów fotograficznych całkiem sporo, bo <laughs> zacznę od Pentaxa, trochę się śmieję, no bo Pentax jest, powiedzmy sobie szczerze, takim troszeczkę już zostawionym systemem, takim powoli rozwijającym się, ale macie Olympusa, macie Panasonica i w Panasonicu macie Micro 4 trzecie, montaż, macie montaż L, czyli pełnoklatkowe. <laughs> Jak już montaż L, to macie w sobie i Leica, macie Fujifilm, macie Canona, macie Sony. Nie wiem, czy ja coś pominąłem, chyba pominąłem. Na pewno, no, przecież Nikona jest system bardzo potężny i bardzo popularny i bardzo dobry. I generalnie każdy z tych systemów prezentuje sobą jakieś wady i zalety. I teraz w tym odcinku chcę omówić po kolei, który system do jakich zastosowań polecam i który system czym z mojej perspektywy człowieka, który fotografował praktycznie każdym z tych systemów, się wyróżnia. I teraz zaczniemy może od tej najmniejszego sensora, czyli od sensora 4 trzecie, czyli montażu Micro 4 trzecie, czyli zaczniemy sobie od Olka, czyli OM systemu. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten system, to na przykład OM1, który niedawno testowałem na kanale, to jest aparat świetny właśnie dla podróżników, ale szczególnie z tym akcentem dla podróżników, którzy podróżują w trudne warunki. Czyli na przykład interesują Was takie ekstremalne sytuacje, pustynie, jakieś lodowce, chcecie zdobywać takie rzeczy, które są trudno dostępne, które stanowią wyzwanie i dla ciała, i dla sprzętu, to wtedy Olek naprawdę jest świetnym wyborem. Szczególnie ten OM1 jest stworzonym systemem do tego, żeby z Wami przetrwać to, co najgorsze. Kolejnym systemem, który polecam, jest Panasonica System. I teraz co? System Panasonica ma też swoje wady i ma swoje zalety. I każdy z tych systemów będzie miał. I teraz tak, co wyróżnia Panasonica z mojej perspektywy takiej bardzo, bardzo praktycznej? Dwie rzeczy wyróżniają Panasonica i to zarówno w systemie tym montażu Micro 4 trzecie, jak i w systemie pełnoklatkowym, czyli 4 trzecie i pełnoklatka, to kolory. Panasonic jako jedyny z wszystkich systemów daje bardzo wierne kolory prosto z puszki. Mówię wierne w sensie takim, że to jest jedyny system, który testowałem, gdzie mógłbym te zdjęcia w JPEG-ach puszczać prosto z aparatu. To znaczy oczywiście one wymagają, i tak bym strzelał rawy, i one wymagają postprodukcji, czyli krótko rzecz ujmując, w dzisiejszych czasach strzelanie prosto z puszki jak dla mnie jest nierealistyczne, trzeba jednak obrabiać zdjęcia, ale same kolory w sobie są najwierniejsze z wszystkich, które widziałem.
we wszystkich systemach i to zarówno w GH6 niedawno przeze mnie testowanym, jak i w S5, którą bardzo, bardzo polubiłem. Czyli Panasonic wyróżnia się świetnymi kolorami. Czym jeszcze Panasonic się wyróżnia? Czyli dla filmowców oczywiście kapitalne funkcje filmowe, zarówno 4/3, jak i pełna klatka. I teraz tak, Panas wyróżnia się świetną stabilizacją obrazu. Oprócz tego, że ma niesamowitą możliwość kontroli nad obrazem i to jest bardzo na plus, to wyróżnia się świetną stabilizacją obrazu. Czyli krótko rzecz mówiąc, jeżeli Waszą rzeczą jest filmowanie z ręki, nie chcecie używać gimbali, nie chcecie używać żadnych zamocowań i tak dalej, chcecie mieć tą wolność twórczą, którą chcecie mieć tą wolność twórczą, którą daje Wam system Panasonica, to czy mam Fuji, ale to <laughs> po prostu nie mam Panasonica pod ręką, to w tym momencie stabilizacja obrazu w Panasonicu praktycznie z mojej perspektywy jest najlepsza. Kolejną rzeczą, która wyróżnia Panasonica, i to już w tym momencie wchodzimy w system pełnoklatkowy Panasonica, czyli montaż L, to jest rzecz, to jest jego obiektyw kitowy, czyli do S5 czy do S1H i tak dalej, i tak dalej. Macie świetny obiektyw kitowy o zakresie ogniskowych na pełnej klatce 20 do 60. I to jest unikat. Nie ma kitowego obiektywu, który by tak szeroko szedł. 60 na końcu powiedzmy nie jest jakimś tam wynikiem cudownym, ale szczerze powiedziawszy 60 na pełnej klatce całkiem nieźle daje radę do większości takich turystycznych, podróżniczych zastosowań. Natomiast 20 na początku to jest super, super sprawa. I to jest jedyny obiektyw kitowy, który mógłby być obiektywem kitowym, z którym mógłbym podróżować tylko i wyłącznie, może z jedną oczywiście stałką, bo bez stałki <laughs> ja generalnie życia nie widzę, stałka musi być. No, ale kończąc już jakby dział Panasonica, to jakby Panasonic ma bardzo dużo rzeczy, które go wyróżniają na plus i jest to jeden z systemów, który bardzo lubię i który mógłby mnie delikatnie tak gdzieś pociągnąć w stronę zdrady, <laughs> za przeproszeniem, takim brzydkie słowo, zdrady systemu Sony, który używam osobiście jako mój system główny, taki roboczy. Ale o tym innym razem. Wadą Panasonica oczywiście wymieniano bardzo często, jest kwestia autofokusa, która nie jest aż tak znaczącą rzeczą dla mnie osobiście i nie jest to aż tak źle. Szczerze powiedziawszy, ten autofokus no, nie wypada jakoś tam turbo dobrze, ale nie wypada też turbo źle, więc ja bym tego nie demonizował. Ok, to jeżeli chodzi o system Panasonica. Kolejnym systemem, który weźmiemy sobie teraz na warsztat, to będzie system Fujifilm. Jeżeli chodzi o Fujifilm, to jest system, do którego mam ogromną sympatię i tutaj mam dwa aparaty. XS10, który jest moim prywatnym aparatem, którym kręcę na przykład realizacje ślubne, filmy wideo ślubne, który bardzo lubię, który jest bardzo mały i ma ogromne możliwości. Mam też testowanego przeze mnie obecnie XH2, który jest po prostu fenomenalnym aparatem, jednym z najlepszych aparatów APS-C, jaki przyszło mi testować w moim życiu, który ma ogromne możliwości wideo, świetny tryb seryjny, fantastyczną ergonomię i <laughs> generalnie po prostu jest bardzo, bardzo pro wyświetlaczek na górze, ale nie o tym chciałem mówić. Co wyróżnia system Fuji? Dla mnie system Fuji przede wszystkim wyróżniają specyficzne dla systemu Fuji kolory. I to nie są kolory tak wierne jak w przypadku Panasonica, prosto z puszki, ale one są po prostu bardzo ładne ze względu na matrycę X-Trans, którą od lat rozwija system, znaczy firma Fujifilm.
I jeżeli chcecie tych specyficznych fujikowskich kolorów, które ja osobiście bardzo lubię, i dostępu do ich presetów kolorystycznych w przypadku realizacji wideo, czyli do tej symulacji filmu, no to Fuji jest zdecydowanie świetnym wyborem. Oprócz tego muszę przyznać, że całkiem niezłą mamy tutaj również stabilizację obrazu. Ludzie narzekają na tą stabilizację obrazu, ale u mnie się ona sprawdza świetnie. Ja po prostu z ręki całkiem nieźle sobie radzę z tym Fujikiem. Trzeba się go nauczyć, ona może być taka skokowa, ta stabilizacja. Natomiast Fuji jest fajnym narzędziem twórczym dla kogoś, kto lubi fajne kolory, kto lubi dobrą stabilizację i kto nie chce polegać za bardzo na autofokusie, bo tutaj autofokus zarówno w systemie Panasonica i Fuji no nie wyróżnia tych systemów jakoś bardzo na plus względem pozostałych systemów, które za chwileczkę omówimy. Przejdźmy teraz do kwestii Canona. Canon to system, o którym najtrudniej mi mówić, bo jest to system, który jest bardzo popularny, bardzo dobry, bardzo rozbudowany, który ma jakby dużo możliwości. Natomiast Canon też troszeczkę trzeba przyznać swój system zabałaganił, bo <laughs> mamy cztery montaże, czyli mamy F, stary FS, później do kropów starych jeszcze lusterkowych, mamy też bezlusterkowca M i w końcu mamy RF. Natomiast zdecydowanie co widzę u Canona, to to, że teraz RF system już wprowadza, ten montaż RF wprowadza pewną unifikację i zarówno R10, R7, R5, R6 i wszystkie aparaty R5C i tak dalej, te filmowe mają już, bardziej filmowe może tak nazwijmy, mają już montaż RF, czyli idzie Canon w stronę unifikacji. Natomiast unifikacja generalnie nie jest mocną stroną Canona i te aparaty różnią się od siebie ergonomicznie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli posiadacie na przykład starsze szkła Canona, które mnóstwo ludzi posiada, ponieważ to był przez wiele lat najpopularniejszy system, no to <clears throat> Canon jest naturalnie świetnym wyborem, ponieważ doskonale działa po adapterach, działają starsze szkła. Również Canon jest bardzo fajnym wyborem dla ludzi, którzy lubią kolory Canona, czyli krótko rzecz ujmując, Canon oferuje takie specyficzne, specyficzne, cieplutkie kolory, które są bardzo przyjemne i tutaj Canon zdecydowanie wygrywa. Canon jest też systemem, który polecałbym osobom, które oczekują gotowych rozwiązań, czyli nie macie wpływu na mnóstwo ustawień, ale to aparat za Was podejmuje mnóstwo decyzji i te decyzje są całkiem ok. W związku z czym, jeżeli chcecie czegoś prosto z puchy, prostego, takiego powiedziałbym makowskiego, jak ten mój MacBook, co jest w ogromnej mierze zautomatyzowane, proste i nie wymaga jakichś wielkich ustawień, to Canon będzie bardzo fajnym wyborem. Powiem tylko oczywiście, że tutaj jeżeli chodzi o Canona, te aparaty różnią się od siebie bardzo znacznie. Canon zdecydowanie promuje taką jakby politykę takiego półkowania tych aparatów. W związku z czym, jeżeli chcecie na przykład filmować, zdecydowanie warto patrzeć na aparaty z wyższej półki. Jeżeli chcecie fotografować, każdy z tych aparatów spełnia całkiem niezłe, sprawdzi się całkiem nieźle. Musicie też uważać na ciemności, czyli jeżeli poszukujecie aparatów, które na przykład nadają się świetnie do astrofotografii, czy chcecie w ogóle w ciemniejszych warunkach oświetleniowych fotografować ze względu, nie wiem, na uprawiany sport, styl życia i tak dalej, to Canon może nie być najlepszym wyborem. Natomiast jeżeli chodzi o kolorki i przyjemność pracy z tymi aparatami, zdecydowanie bardzo fajny system. No i w końcu mamy systemy jeszcze Sony i Nikona. Jeżeli chodzi o Nikona, to znowu <laughs> Nikon oferuje specyficzne dla siebie kolory, które ja osobiście wolę od canonowskich. I Nikon zdecydowanie, jeżeli chodzi o kolory, jest również kolejnym ciekawym wyborem. I teraz co wyróżnia Nikona, jeżeli o mnie chodzi? To rzetelne szkła. Bardzo, bardzo rzetelne szkła. One nie są tanie, ale zdecydowanie w Nikonie ciężko kupić złe szkło. Co prawda w większości tych systemów szkła są bardzo dobre, ale w Nikonie wykonanie szkiełek jest według mnie naprawdę bardzo dobre. Jeżeli chodzi o Nikona, to jest system, który zdecydowanie też daje Wam dość dobrą unifikację, ponieważ jeden mamy tylko montaż na cały system Z. I jeżeli chcecie tak samo po konwerterze używać i macie starsze szkła Nikona, to również działa to bardzo dobrze i to też może być powód do sięgnięcia po Nikona. I generalnie jest to taki system, który może gdzieś, wydaje się, że marketingowo czy sprzedażowo został trochę z tyłu, ale to system, który zdecydowanie łeb w łeb może stawać z Canonem. I na przykład bardzo ciekawym wyborem pełnoklatkowym jest Nikon Z5, który testowałem jakiś chyba rok temu i przypadł mi on całkiem do gustu. To naprawdę bardzo fajny system foto-wideo, który jest już bardzo poważną hybrydą w bardzo, bardzo korzystnej cenie. Więc Nikon ma zdecydowanie swoich tutaj mocnych kandydatów. No i w końcu mamy system Sony, którego osobiście używam i który znam najlepiej z racji tego, że po prostu używam go od lat jako mojego systemu takiego zawodowego typowo. Więc jeżeli szukacie systemu, który może wejść taki zawodowiec i bez pudła po prostu trafić, no to Sony zdecydowanie jest dobrym systemem. Zdecydowanie od jakby najdłuższego czasu stawiał już na bezlusterkowe aparaty i na jeden montaż, czyli ten Sony E. I zdecydowanie Sony jest systemem, który tą unifikację ma fantastyczną, bo tutaj mam na przykład A7 Mark III, mój starszy aparat A7 Mark IV kręci akurat te nagranie. I generalnie który aparat Sony weźmiecie do ręki, to zawsze to operowanie tym aparatem jest dość podobne i przerzucanie się z modelu na model dość bezkonfliktowe i proste. Prostota to w ogóle jest coś, co wyróżnia system Sony. One nie są, powiedzmy, najpiękniejsze. Na przykład aparaty Fuji są zdecydowanie ładniejsze na przykład, tak lifestyle'owo rzecz ujmując, ale Sony to takie heble, ja tak mówię brzydko, po prostu stworzone do roboty. I takie heble do roboty i one się faktycznie sprawdzają. One się nie przegrzewają, one po prostu pracują w każdych warunkach, nie zawodzą, bateria jest pojemna i po prostu można nimi rypać. Oprócz tego <laughs> rypać, przepraszam za to słowo, no ale no tak trochę faktycznie to wygląda. Oprócz tego, jeżeli chodzi o Sony, no to wyróżnia ten system to, że mamy największą dostępność obiektywów od różnych producentów. Ja akurat trzymam Samyanga, który stworzył bardzo dobrą trójcę w wersji drugiej, 85, 35 i 50, czy 35, 50, 85 i o której zresztą osobny odcinek poświęcamy tej wersji drugiej.
na kanale Fotoformy. Możemy zbudować też ten system wokół Sigmy, wokół Tamrona i to jest jedyny system, gdzie możemy zbudować z aparatu tak wiele różnych konfiguracji z alternatywnymi obiektywami względem oryginalnych Sony, które zresztą oryginalne Sony też działają świetnie. No i wydaje mi się, że wyraźnie gdzieś tam wynika z mojej wypowiedzi, że jakby preferuję system Sony. I to jest jakby oczywiste w tym odcinku. Nie dlatego, że on jest sponsorowany, bo sprzedajemy wszystkie te aparaty i każdy z nich jest dobry, ale dlatego, że po prostu znam ten system najlepiej. I tak to wygląda, słuchajcie, więc dlatego chciałem to w podsumowaniu, jeżeli chodzi o wybór systemu fotograficznego, podać Wam kilka po prostu takich życiowych przepisów, jak ten system fotograficzny wybrać i po omówieniu tych systemów chciałbym, żebyście mieli po prostu pewną jasność obrazu tutaj. Dlaczego moje serce jest jakby bardziej przy Sony? Dlatego, że go używam. Jakbym używał systemu Canona czy Fuji od lat i rozwijał ten system, to pewnie bym tutaj jakby najwięcej dobrego powiedział Fuji. Zresztą dużo dobrego powiedziałem o Fuji X-S10, który osobiście pracuję jako drugim aparatem. Jest moim aparatem takim do lubienia, takim ładnym aparatem, który bardzo mi się podoba i przyjemnie mi się nim pracuje. <laughs> I też go bardzo lubię, bo nim pracuję. Natomiast Canonami generalnie pracowałem w życiu mniej, Nikonami wcześniej oczywiście pracowałem dużo, Canonami też zresztą, ale teraz obecnie na tych bezlusterkowych Canony znam przede wszystkim z testów aparatów, a nie z takiego bardzo życiowego, codziennego, roboczego punktu widzenia. W związku z czym, podsumowując, najważniejsze jest, jeżeli wybieracie system fotograficzny, żeby przede wszystkim określić swój budżet, to co chcecie robić i dobrać pod te potrzeby system. I teraz bez względu na to, który system wybierzecie, wybierzecie dobrze. <laughs> Bo te podpowiedzi, które już tutaj mieliście, te scenariusze, które tutaj Wam opisałem, te mocne punkty, które macie opisane, one już podpowiadają Wam, w którym kierunku będziecie chcieli pójść. I teraz ciężko mi sobie wyobrazić taką sytuację, że nie wiem, kupicie sobie Panasonica S5 i będziecie totalnie niezadowoleni. To kompletnie nie to. Wszystkie te systemy oferują na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o współczesne modele z tych stajni, bardzo wysoki poziom techniczny, bardzo wysoki poziom obrazu, bardzo wysoki poziom wideo. W związku z czym ciężko tak naprawdę się tutaj jakoś bardzo pomylić. Ale jeżeli chcecie na przykład filmować z ręki, to zdecydowanie, i to jest waszym priorytetem, i w ogóle filmowanie, to zdecydowanie Panasonic będzie bardzo dobrym wyborem. Sony będzie bardzo dobrym wyborem. W Canonie musicie się zastanowić, który aparat. R6, R5, bez pudła. To są aparaty, które dają naprawdę świetnie radę. Wszystkie aparaty poniżej musicie już liczyć się z pewnymi kompromisami i musicie sobie to dobrze przemyśleć. Fuji system jest bardzo dobry, bardzo uniwersalny, ale też Fuji ma swoje takie górki doliny. X-T30 Mark II na przykład jest bardzo fajnym aparatem lifestyle'owym, świetnym do fotografii, ale wszystkim filmowcom polecałbym zdecydowanie XS10. Czyli krótko rzecz ujmując, jeszcze raz, wychodzi tutaj cały czas ta jedna podstawowa właściwość.
Pomyślcie, co jest Wam naprawdę potrzebne. Jeżeli wiecie, że będziecie potrzebowali na przykład ogromnej ilości obiektywów, możecie zdecydowanie patrzeć w stronę systemu Sony, który jest tak zunifikowany i ma tak ogromny wybór obiektywów, że żaden inny system się na dzień dzisiejszy jeszcze z tym systemem nie równa. W związku z czym widzicie sami, nie ma czegoś takiego, że jeden z tych systemów jest najlepszy. Każdy z tych systemów ma swoje mocne i słabe strony, co już mówiłem 3 <laughs> razy i już nie będę więcej powtarzał, ale najważniejsze jest, żebyście po prostu ten system w końcu wybrali, zakończyli już te studia internetowe, po prostu zakupili aparat i pracowali tym aparatem, przyzwyczajali się do niego, żebyście uczynili z tego aparatu przedłużenie swojej ręki, żebyście dokładnie wiedzieli, gdzie wasz palec ma wędrować po tym systemie, gdzie czego szukać, bo to w pracy codziennej, poszukiwanie, niezgranie się ze sprzętem może tak naprawdę pogarszać jakość tych realizacji, które realizujecie, tych zdjęć, które robicie. To jest rzecz podstawowa, żeby wybrać system, trzymać się tego systemu, pokochać ten system z jego wadami i zaletami, bo każdy z tych systemów ma wady i zalety, ale przede wszystkim uczyć się fachu, uczyć się tego, co chcecie robić, bo to pchnie Was dużo dalej niż wybór tego czy śmego aparatu. Mam nadzieję, że pomogłem Wam w wyborze <laughs> systemu fotograficznego. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało walcie w komentarzach poniżej. Subskrybujcie, bardzo Was o to prosimy i bardzo dziękujemy za 20 tysięcy subskrypcji, które niedawno przekroczyliśmy. Bardzo, bardzo nas to cieszy i dziękujemy za Wasze zaufanie. Do zobaczenia w następnym nagraniu. Cześć!